Siema, z tej strony Kosiara. Gramy sobie w Outlasta, kolejną część. Co, ostatnio wyszliśmy. A tu też potrzebny klucz jest. Okej. Wyszliśmy sobie ostatnio po tych schodach. Mam nadzieję, że wszystko powinno być git. I ten chyba będziemy musieli lecieć raczej w tą stronę, nie? Kuchnia. To zawsze nic dobrego nie mówi. Na razie sobie odpuścimy tutaj kuchnię. Tu nie przejdziemy. No to czyli musimy i tak iść do kuchni, i tak musimy iść do kuchni. Boję się, czy ktoś tu nie wyskoczy czasami. Dobra. Tu oczywiście nic ciekawego nie mamy. A poza tym tu jest wszystko poprzewracane. Tam też na razie wolę nie wchodzić, chociaż widzę, że już tam drzwi lekko są uchylone. Radio. Hello. Dobra, jak to wygląda z bateriami? Bateryjek mamy 7. Bo tu jest w cholerę ciemno. Tak, tutaj nic nie mamy. Może tutaj coś znajdziemy jeszcze. O, ale skizuje ta kamera bez kitu. Dobra, tu są drzwi. Wejdziemy do tego gościa? Kurde, on jest bez nosa. Też możemy otworzyć? Nie możemy. Czyli jedyne miejsce, jak nas kieruje, to jest tamta strona. O cholera. Nie, bez kamery tu nawet nie ma co się ruszać. To coś może jest? Nie ma. Tu też, czyli niestety kieruje nas do przodu. Już jakieś światełko jest w tunelu niby. Poza tym widzę tu jakieś przejście. Ale gość się modli, więc wolę jednak tam nie wchodzić. Na chwilę obecną, nie? Dobra. Tu gość w ogóle śnieżno-biały telewizor ogląda. Nie wiem o co mu chodziło. Dobra, tu sobie odpuścimy, od razu drzwi zamkniemy. Tak dla pewności. O, żeby się nie rzucił na mnie. O, żeby się na mnie nie rzucił. O, coś czuję, że coś tutaj będzie się działo.
Coś tutaj. Że znajdziemy jakąś bateryjkę albo coś. Może jak ktoś... Boję się czasami te drzwi otwierać, nie? Ja tu nic specjalnego, ale zostawię was samych. Przyjemniaczki. Tak samo gość nie wiadomo do czego się modli. Tu gość modli się do torby. No naprawdę chorzy jesteście. Każdy do czego innego, nie? Kurde, ten to aż mnie przestraszył, nie? Bo od razu z brzegu. O, i z tego co widzę, to chyba mam tędy skoczyć, tak? Nie no, niemożliwe. Zaraz zobaczymy. Jeszcze postaram się przejść dalej. Dobra, tu już byliśmy. Jezu, czasami jak te drzwi zamykam, to jest aż strach pomyśleć, czy coś wyskoczy, czy nie. Tu jest podejrzanie zablokowane. Bateryjka by mi się przydała. I ją chęcią bym wziął. Documentary. Dobra, zostawię na razie te drzwi. O kurwa, tam jest ciemność. Sorry, że tak czasami przeklinam. Ale dla mnie to też jest strach grać w tą grę troszeczkę. Przyjemniaczki, módlcie się. Zostawię was samych. Tak samo. I lecimy chyba do przodu jednak. Boję się, co tu może być, ale widzę, że niemile się zaskoczyłem. Bo podejrzewałem jednak, że coś tutaj będzie. Czyli przez jakieś okno musimy wyskoczyć. Na to wychodzi. No dobra, dawaj. Jezu, kamera, nie fiksuj tak, proszę cię. Nie w taki moment. Dobra, i gdzieś jesteśmy. Tutaj nic nie ma. Oj, zapisywanie. To zawsze nie świadczy nic dobrego, jak jest zapisywanie w tej grze.
O, tych dwóch gości. O, mamy klucz do windy ogólnie. I mamy księdza! Księżu! Księżulku. Tak podejrzewam, że chyba muszę wziąć klucz i jak najszybciej stąd uciekać, ale jestem ciekawy, co oni jeszcze mu zrobią. O kurde! Podpalili go! Jezu, jacy psychole. Uciekamy stąd. Tędy nie ucieknę jeszcze. Patrz, no tu jest winda, nie? Ole, muzyka creepy. Nie, którędyś tędy muszę przejść. Nie, no tędy nie mogę. To poczekaj, którą stroną mam iść? A tędy! Dobra, muzyka chociaż się troszeczkę uspokoiła, nie? Bo naprawdę była straszna. O kurde, gruby! O kurde. Ty, no ja nie mam jak stąd uciec. Dobra, gruby. Ole, dostałem ciosa. Gruby, zostaw mnie. Nie wiem, gdzie mam iść. Jeszcze sobie drzwi zamknąłem. No nice. Brawo, ty. Dawaj, dawaj, dawaj do wentylacji. Jest, udało się. Uuu, gruby.
Dobra, i zamykaj od razu. Żeby gruby nas nie dorwał. I do windy szybko. O. Jeszcze gdzieś na dół nas prowadzi? Ej, halo, gdzie my jedziemy tak nisko? Znajdź inne wyjście. Oho, zapis. Wróć! Winda jeszcze nam uciekła, nie? Zajebiście. Co to jest za pomieszczenie? W życiu bym się takiego pomieszczenia nie spodziewał tutaj. Więc pobiegniemy. A to chyba to, co było na nagraniu wtedy. Co ten duch chyba nimi rzucał. O, tutaj mamy. Halo, pracujemy, nie śpimy w pracy. O kurde, tu jakieś flaki leżą, nogi. Tu jak gościa rozwalił. No szok po prostu. O kurwa, tu jest tak ciemno, że ja nic nie widzę. Jeszcze ktoś tam krzyczy. Halo, jest tam kto? Ja tylko po cukier. Obserwujmy sobie tutaj te pomieszczenia. Jednak może być jednak jakaś bateryjka albo coś. Ale za flaki to ja podziękuję. Flaczków nie chcę. Dobra, kolejne dokumenty. No już ładną część uzbieraliśmy tych dokumentów też. Jakby nie patrzeć. Tutaj też nic za bardzo. Tu chyba eksperymentowali na nich.
Okej, kolejne zapisywanie. Ta część troszeczkę mi się nie podoba. Dużo skoków jest. Tak jakby coś miałoby nas gonić. Tam jest wyjście. O, ale blisko. O nie, na razie. Chociaż? Nie, dobra, pójdę, zobaczę, co tutaj jest. Jak zawsze jest coś otwarte, to zawsze coś musi być. Nigdy w życiu matematyka nie mój konik. Lecimy do przodu. Tu też rozerwało gościa. Kurde, sami. Dobra, mamy bateryjkę. Więc git, już trójeczka jest. Dobra, przejdziemy jeszcze tutaj. O, niepokojąca muzyka i to... O kurde! Dobra. Chyba czeka nas uciekanko. Tu nie przejdę raczej. Szybciutko. O kurde, gruby! Zostaw mnie! O co chodzi? Ale nim rzuca jak śmietnikiem jakimś. O kurde. Jezu, jaki ten duch to jest kocur. Jo, piernicze. Aż kamera mi sfiksowała. Dobra, słuchajcie, nie. To za dużo jak na dzisiejszy odcinek. Dobra. Dobra, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie odcinka. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę. No i też zasubskrybujcie kanał, już mało nam brakuje do setki. Więc trzymajcie się i do następnego. Elo!